To lecimy. Następny strzał. Toksyny. Okej. Niech zgadnę. Będzie coś o ćpaniu? <laughs> Kurwa. Teraz top w chuj. Najgorsza chyba. Także spoko. Skąd wiedziałeś? Kurde, nie wiem, powiem ci jakoś tak. Tak się jakoś domyśliłem po tytule, bo jestem mądry. <laughs> Siema, siema. Rabin Mode zawsze on.
Yeah. Lubię brać sobie toksyny. Obietnice zamieniłem w czyny, okej. Lepiej pilnuj swojej dziewczyny. Chciała tu wbić, zobaczyć, jak to robimy, a. Ej, bardzo lubię, kiedy dzieją dymy się. Dzisiaj wiem to, że
A, Lexi reference.
zobaczyć, jak to robimy, a. Ej, bardzo lubię, kiedy dzieją dymy się. Dzisiaj wiem to, że niebo to nie jest limit, nie. Gram sobie z życiem jak na Amidze. Nigdy się nie dogadamy, drip walk, drip walk, mam na sobie nowy but, mam na sobie nowy tees, mam u zioma nowy dług. Weź nie pierdol mi o dragach, zjadłem tego milion sztuk. Suka, niech mi wyśle dupę, nie chcę kurwa zdjęć stóp. Zawsze chciałem duży przelew, a nie
<laughs> Są tu jakieś suki, które chciałaby mi wysłać jakieś kurwa foty. To też jakby co, to wolę dupę niż stopy. Zajebałem rymem nawet fajnym. <laughs> Kurwa. Jebać stópkarzy, jesteście kurwa obrzydliwi, nie?
szacunek na stricie. Ty zgubiłeś kręgosłup, dobrze, że plecy masz kryte. Dziś mamy payday, wiesz, że będzie pite. Wiem, że mam z tym problem, ale kocham takie życie. Ej, olałem tę cipę, której ty wysyłasz dick pic. Olałem lamusów, niedługo oleję wszystkich. Szczerze wątpię, że to, co ty
Kutas może być? Może być.
mówisz, to jest real shit. Wirtualny OG, panoszycie się jak dziwki. Hej, o co chodzi, ej, legenda się rodzi, ej. VKIE, twój diss mi nie grozi, ej.
<laughs> A wysłał mi jakiś chłop na Instagramie ostatnio.
VKI
Trzymał jakiegoś kurwa, jakąś berlinkę i <laughs> wysłał. Masz tu zdjęcie mojej parówy. Wy kurwa. Ja pierdolę, kto mnie ogląda, kurwa. <laughs> Dziękuję, kurwa. Czy co? <laughs>
chodzi, ej, legenda się rodzi, ej. VKIE, twój diss mi nie grozi, ej. VKIE, zobacz, ile tu mam mocy, ej. VKIE, nie wiem, co mówią mi cioty, ej. Lubię brać siebie toksyn. Obietnice zamieniłem w czyny, okej. Lepiej pilnuj swojej dziewczyny. Chciała tu wbić, zobaczyć, jak to robimy, a. Ej, bardzo lubię, kiedy dzieją dymy się. Dzisiaj wiem to, że niebo to nie jest limit, nie. Gram sobie z życiem jak na Amidze.
Nigdy się nie dogadamy, wiem. Ej, nigdy się nie dogadamy. Bijam na spodnie, szukam tam damy. Nagle każdy jest mną zainteresowany. Tylko ja i mój skład, jebać was chamy. Chłopcy na scenie, idzie wam coś cienko. Labelowy wytwór to twój mentor. Dziwko podziemie to jest mój sektor.
To się zdarza.
Big Fałki, El Presidento. Latam, latam, wiem, co mi się opłaca. Twoja szmata nie kumata, weź spierdalaj. Dobrze wiem, że świat kręci się wokół talara. Modlę się do Boga, on cię jeszcze za to kara. Typ zarzuca slogan, wyjebany mam, nie gadam. Zjadłem tyle bitów, że powoli męczy zgaga. Ty mówisz, że jest świeży, a na klipie robi daba. Kino w chuj, życie między wami śmieszna sprawa.
Okay. Faktycznie album przy siódmej, no ósmej w zasadzie nutce mogę stwierdzić, że jest faktycznie monotematyczny. I muszę też stwierdzić, że przy tej monotematyczności, jak na razie, po tych paru trackach, dla mnie jeszcze nie jest nudny. Co nie jest, o to nie jest łatwo, przepraszam, idąc w tę monotematykę, nie? Ale czy wszystkie 20 tracków monotematycznych zrobić tak, żeby słuchacza nie zanudzić, to też trzeba umieć, kurwa. Zobaczymy, być może Fałki umie.